To nic, trzeba by pozbierać patyki, widzowie. Wiem, że to jest takie... To nie jest zbyt takie ambitne zadanie. Tutaj szybko, szybko, bo tutaj nie wiadomo, czy mnie coś nie otoczy. Ale nie, dobra. Trzcina cukrowa nam urosła. Plus jest taki, że jednak okazało się, że byłem w bazie. W tym odcinku, bośmy się bali z superherolką, że... Szkielet, łomatko. Ale się przyczaił, skubaniutki. Ale się przyczaił. Ale się tu przyczaił.
Było nie tak.
No.
Nie ładnie, że komuś tam się.
Ale się tutaj przyczaił. Się przyczaił. No nie mówcie, że ja oberwałem.
No tak, jednym życiem. Wyrwałeś pół, a strzały ci znikają. Ale straciłeś pół żyćka.
Nie mam nic wybitego. Dobrze, uff. Tutaj są te... Mam dwie strzały zdobyłem. Potrzebuję patyków dużo. Nie mam czym palić w piecu. To jest straszne. Niestety ta baza jest w złym miejscu, bo tutaj są takie jaskinie do cavingu. To jest fajne, ale nie ma w ogóle... Ale wydaje mi się, że tutaj te krzaczki urosły, także... A może tędy tutaj nie byłem, nie zbierałem. Bo to jest dosyć blisko bazy, także niemożliwe, że mnie tutaj nie było. Z każdego krzaczka... Nie z każdego wypada patyk. O. Co to się stało? Nie, nie, nie. Tak, to ja dziękuję. Tu jest piasek, łatwo tutaj można sobie... Dobra, dobrze, że tam zrobiliśmy ten taki komin wielki. To widać, gdzie mamy...
Dobra, ile mam tych patyków? 42. Stak by się przydał. Ale czasem dwa wypadają, czasem jeden, a czasem dwa. Co tutaj jest? Jest tutaj jakieś ciekawe miejsce? Nie. Ja muszę bardzo uważać, żeby się nie zgubić, ale jest tam jeszcze, widzę tą bazę, dobrze. Dobra, stak już jest, można wracać. To są takie... Pokażę wam, widzowie, o co chodzi. Może nie padnę. To są takie miejsca... Tu jest bezpiecznie. No właśnie, tutaj nie ma tutaj tych opuszczonych takich kopalni. Nie, nie, nie. Tutaj się boję. Tym bardziej, że tutaj nie ma jakiegoś takiego wyjścia. A nie, jest tutaj jest, dobra. O nie, coś tam słyszałem. Jakieś pomruki. Dobra. No tutaj co jest? Tak. Nie, to jest chyba tylko terakota. Tam jest jakaś kolejna baza. Tam się srebrzy, znaczy błyszczy się właśnie od tego dachu naszego. Dobra, to kiedyś tam trzeba będzie iść. A tutaj co jest? Też jakaś taka jaskinia. Tutaj zalaliśmy chyba lawę. O, czy mam wiaderko? Mam wiaderko, dobra. Lawa się właśnie bardzo przyda. Dobra, mam. A będzie do pieca, elegancko.
Czy tutaj coś przepalałem? Nie. Dobra. Tu mogę... A, nie przepaliło się jeszcze. Za mało patyków, widzowie.
Reklama jest.
No to niestety masz darmowe gry, także musisz od czasu do czasu reklamki. Nie no, nic się nie dzieje. Dobra, mam. I próbujemy teraz tu jeszcze przepalać, dobra. Na razie, widzowie, nic z tym nie będziemy robić, bo... Strzały, dobra. Zgniłe mięsko, dobra. Tutaj patyki jakieś. A możemy te patyki tutaj zostawić. W sumie. Mam tylko 3, tak? 3 nici, także dosyć niedużo, jeśli chodzi o kilof. Nie chcę drewnianego. Kamienny. Dobra, spróbujemy 3. A, mogę więcej w sumie. Tutaj nie mam jedzonka. Jakbym coś spotkał, to będzie kiepsko. Spróbuję tak. O, chyba mam zatrucie, tak? Nie, głód! Ło, głód mi się włączył. Co za dziadostwo.